Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj y, u mnie troszkę później premiera zdrapki Gwiezdna Kasa za trzydzieści złotych. Trzy sztuki, czyli koszt dzisiejszego odcinka to dziewięćdziesiąt złotych. Dosyć sporo. Zobaczymy, czy się uda coś odzyskać. Symbole wygrywające. Podkowa, pojedyncza wygrana, serduszko, wygrana razy dwa, a symbol dwadzieścia pięć lat to jest wygrana razy pięć. Dodatkowo jest pole bonusowe. Jak znajdziemy kwotę pod tą warstwą, to wygrywamy, wygrywamy przypisaną kwotę. Stopni wygranych dziewięć, dziewiąty zwrot, a pierwszy stopień to dwa miliony. Numerki szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. No i sprawdzimy, czy coś tutaj się kryje. Trzymajcie kciuki. Będziemy zaczynać. Długaśna jest ta zdrapka. Dobra, szukamy tych symboli. Mamy zamek, palmę, tu są okulary, parasol, kask, yy, mafinka, muszę chyba drugą stroną, diamencik, diament nie wygrywa, dalej pik, mikrofon, jakieś nowe symbole się pojawiły. Tu jest astronauta, worek, maska, ciastka, kawusia, zegarek, łódź, kompas, balon, karo. No, nie widać tych wygranych symboli. Kolczyki, nutka, pizza. O, proszę bardzo, jakie symbole. Bęben, klaps. Tu jest szaliczek, aparat, pies, gitara, luneta i ostatni symbol śliwka. A w bonusie co mamy? W bonusie księżyc, więc tutaj pusto. Druga zdrapeczka, numerek siedemnasty. I lecimy. Pizza, kompas, klaps, maska, aparat, luneta, okularki, dzwon, śliwka, diament, łódź, kluczyk, Kask, gitara, kwiat, szalik, worek, kolczyki, parasol, no coś nie ma tych symboli, pies, zamek, karo, mikrofon, palma, bęben, pik, trefl, cytrynka, muffin i naszyjnik. Tutaj też nie ma symbolu wygrywającego, a w bonusie jest zwrot. No dobra, to fajnie, chociaż ten bonusik dał wygraną. Jeszcze poszukam kontrolnych. Gdzieś tu może po środku. G, G, G. Trzy dyszki w siedemnastce. No i ostatnia. Jeszcze by się przydał jakiś symbol wygrywający. Sprawdzamy. Aparat, kwiat, gitara, astronauta, balon, klucz, zegar, diament, pizza, maska, bęben, klaps, okulary, dzwon, ciasteczka, pieseł, szalik, planeta, zamek, śliwka, trefl, mikrofon, muffin, burger, o, pizza, burger, parasol, kawusia, pszczółka, tego jeszcze nie miałam, kask, karo i ostatni naszyjnik. No to nie ma symbolu. Nie ma symbolu, a tu są wisienki, więc też pusto. No szkoda, że tylko jedna wygrana, nie ma symbolu. Tylko trzy dyszki odzyskane. Troszkę szkoda, no ale nic, no zobaczymy, może kiedy indziej da jakąś lepszą wygraną. Dzisiaj niestety sześćdziesiąt złotych na minusie. No dobra, kochani, dzięki serdeczne za dzisiaj. Życzę Wam miłego dzionka. Widzimy się, mam nadzieję, już niedługo w kolejnym filmiku zdrapkowym. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się cieplutko. Buziaczki. Pa, pa.